Czy wiesz, że pierwsza oficjalna wizyta nowego prezydenta Polski Karola Nawrockiego w Europie odbyła się w Rzymie i Watykanie? To wydarzenie nie jest tylko kurtuazyjnym spotkaniem. Ma ogromne znaczenie dla naszej przyszłości, szczególnie w kontekście bezpieczeństwa i gospodarki. W Palazzo Chigi, czyli siedzibie włoskiego rządu, prezydent Nawrocki rozmawiał z premier Giorgią Meloni. Głównym tematem była agresywna polityka Rosji i bezpieczeństwo wschodniej granicy Unii Europejskiej. Włosi zmagają się także z presją migracyjną, dlatego oba kraje mają wiele wspólnych obaw. Rozmowa dotyczyła też handlu. Chodzi o umowę między Unią Europejską a krajami Ameryki Południowej, znaną jako Mercosur. Zwolennicy twierdzą, że otworzy nowe rynki. Przeciwnicy, w tym Polska i Włochy, obawiają się zalewu taniej żywności, która może uderzyć w europejskich rolników. Dla Polski ten temat jest wyjątkowo ważny, bo rolnictwo daje pracę setkom tysięcy osób, a bezpieczeństwo żywnościowe to kwestia strategiczna. Minister Marcin Przydacz podkreślił, że trzeba odbudować tak zwaną mniejszość blokującą w Unii. Jeszcze dwa lata temu kilka państw skutecznie sprzeciwiało się umowie, ale ta koalicja się rozpadła. Teraz prezydent Nawrocki zapowiada rozmowy z kluczowymi liderami, między innymi z prezydentem Francji Emmanuelem Macronem i kanclerzem Niemiec. Dla widza z Polski najważniejsze pytanie brzmi, co ta umowa oznacza dla nas? Jeśli zostanie przyjęta bez ograniczeń, polski rynek zaleje tania wołowina czy drób z Brazylii, gdzie koszty produkcji są dużo niższe. Rolnicy mogą stracić konkurencyjność, a ceny skupu spadną. To może odbić się na gospodarstwach rodzinnych, które w Polsce stanowią większość. Z drugiej strony firmy eksportowe mogłyby zyskać dostęp do nowych rynków. To jednak scenariusz mniej prawdopodobny, bo kraje Ameryki Południowej chronią swoje rynki znacznie mocniej niż Europa. Polityczny wymiar wizyty też jest ważny. Rzym to druga stolica po Waszyngtonie, którą odwiedził Karol Nawrocki. To pokazuje, że Polska chce grać w pierwszej lidze dyplomatycznej, rozmawiać z najważniejszymi partnerami i wpływać na kształt europejskiej polityki. Symboliczny był także gest w Watykanie. Prezydent wraz z małżonką Martą Nawrocką i rodziną oddał hołd świętemu Janowi Pawłowi drugiemu w Bazylice Świętego Piotra. To jasny sygnał, że wartości duchowe pozostają ważnym elementem polskiej polityki. Jutro prezydent spotka się z papieżem Leonem czternastym, a następnie z prezydentem Włoch Sergio Mattarellą. Ta trasa pokazuje, że Polska chce być aktywnym graczem nie tylko w Unii, ale i na scenie globalnej. Jakie będą efekty tej wizyty? Czas pokaże, ale już teraz widać, że bezpieczeństwo i obrona interesów rolników są na szczycie agendy.
Jeśli interesują Cię takie analizy i chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się w polskiej polityce i jak wpływa to na nas wszystkich, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków.